Siemano wszystkim, jestem aureoks i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecraft, ale możesz wydoić każdego moba. Widzowie, czegoś takiego jeszcze nie było, dlatego zostawcie łapeczkę w górę. O, wy klikniecie łapkę, a ja podchodzę do tego wiaderka, zabieram 16 wiaderek i na waszych oczach wydoję tego golema. Wiem, że to brzmi dziwnie, wydoić golema w Minecrafcie, ale naprawdę zrobimy to. Uwaga, klikamy łapkę. 3, 2, 1 i patrzcie na to. O, dostałem Iron Golem Milk. Wiaderko z mlekiem od golema. <laughs> Co? Jak to może smakować? I w tym filmie będę chciał sprawdzić, będę chciał wydoić jak najwięcej mobów. Będę chciał sprawdzić, co te mleko będzie dawało. Załóżmy, wydoiłem już golema, prawda? No to teraz wydoję sobie villagera, bo jestem w wiosce villagerów. A właśnie, jak coś, to jest zupełnie inny świat. Dzisiaj postanowiłem, że będę grał sobie na innym świecie. Zobaczcie, jest nawet malutki villager. O, podszedł do taty, mówi pewnie, że już najedzony, albo nie wiem w sumie co mówi. Dobra, widzowie, jak coś, to subskrybujcie mój kanał. Tu jest czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, wtedy będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem. Wbijamy 131 tysięcy subskrypcji, sami zobaczcie, jak już malutko brakuje. Na ekranie jeszcze wam wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Jeżeli chcecie się tu pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie, zasubskrybujecie. Link jest w opisie, tak więc zaglądajcie. I wiecie, że będę mógł sobie wydoić świnię. No, <laughs> jak to brzmi w ogóle, ale poważnie, ja będę mógł wydoić świnię. Dobra, zanim może jeszcze je otworzę, to ja spróbuję sobie mleko z villagera. W ogóle, ej, przed chwilą miałem taki efekt fajny przez wioskę villagerów. Dobra, wypiłem i zobaczcie, dostałem Village Daddy, Village Daddy, Daddy, nie, ja nie wiem, ja nigdy nie byłem dobry z Englisha, ale wydaje mi się, że to jest po prostu efekt od villagera, ale co on daje, póki co nie wiem, nic się ze mną nie stało, ale wiem, że inne zwierzęta będą dawały jakieś efekty, dlatego oglądajcie koniecznie filmik do samego końca. Możecie w tym filmie policzyć, ile razy... O nie, mam pomysł, w tym filmie daję wam wyzwanie, musicie policzyć ile mlek, ile rodzajów mlek dzisiaj wypiję. Komu się uda, zostawi łapkę w górę, zasubskrybuje mój kanał, dostanie ode mnie nagrodę, tak więc zróbcie to koniecznie, jeżeli chcecie coś tam wygrać. Wymyślę jeszcze co. Dobra, przerabiamy sobie te wszystkie deseczki, robimy sobie crafting tablet, ok, stawiamy go tutaj, robimy sobie patyki, elegancko 8 sztuk i może na samym początku tu jakiś mieczyk by się przedał. Widzowie, generalnie to... Czekaj, czy mi się mnoży tutaj coś, czy co jest grane? Ty patrzcie na to, robię kilofa? A nie, dostałem jednego, ja już myślałem, że coś mi się tu mnoży, ale jednak wszystko jest w porządku. Dobra, i robimy sobie łopaty, bo będę chciał łopatować też wszystko uszykowane, wiaderka tu. Jeszcze mam mleko z golema, muszę je wypić, muszę, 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 widzowie, patrzcie, pijemy, ziup, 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 ziup. I halo, co dostałem? O, Ironet, co jest grane? Teraz mam efekt od potężnego golema. Widzowie, będę chciał na tym filmie wypić jak najwięcej tych efektów, jak najwięcej mlek po prostu, ale jedno co muszę zrobić, to podgłośnić sobie delikatnie Minecrafta, bo mam go troszkę ściszonego. Okej, to teraz wydoimy sobie może krówkę, znaczy krówkę, świnkę, pomyliłem się. Świnia, dawaj mleko! Patrzcie, jak to wygląda. Pomarańczowe mleko, ale przecież jak pomarańczowe mleko, jeżeli mleko jest białe? O co chodzi? <laughs> Nie wiem, dobra, wypijmy, w każdym razie wypijmy je i dostałem nasycenie.
Ej, co to jest, widzowie, co daje nasycenie? O co chodzi z tym nasyceniem? Nie, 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 nie rozumiem zbytnio. Dobra, zabieramy sobie jak najwięcej tego wszystkiego. W ogóle patyki to należy zestakować. Różyczka, golem, golem, trzymaj. Różyczka dla ciebie, ty nosaczu. Dobra, masz tutaj różyczkę, postawię ci. Ej, nie idzie. O, teraz tu postawiłem. Z tego już piłem. Szukamy dalszych jakichś tutaj zwierzaczków innych. Wiem, z czego wypiję mleko z rozdymki takiej, z tej wydmy, co ona tutaj pływa. Widzowie, patrzcie. Bęk, tylko żeby mi... O, dostałem! Co to jest? Squid milk! Widzowie, jak to wygląda? Zobaczcie sobie sami na to. Jakie czarne. Ej, przecież ja nie chcę jakiegoś oleju pić. Moje zęby będą brzydkie, a są ładne. Sami zobaczcie. A no, ładny mam uśmiech. A jak ja to wypiję, to się pewnie zepsuje mój uśmiech. No dobra, wypijmy. Zobaczymy, co się stanie. Ty, dostałem Inking i przewodnia potęga. Co to za efekt? Przewodnia potęga, widzowie, jeżeli wiecie, dajcie znać w komentarzu. Piszcie dużo komentarzy, co ten efekt daje. Ej, czekaj, czy ja nie kopię zbyt szybko przypadkiem? Widzowie, patrzcie na to, jak ja mam jakiś pośpiech normalnie chyba. Dobra, takie mleka mi się podobają. A ja będę chciał, widzowie, w tym filmie wypić mleko ze smoka Endu. I ja nie wierzę. Tu może ja będę mógł po tym mleku latać albo co, nie wiem, może skrzydeł dostanę. Red Bull doda ci skrzydeł. <laughs> Okej, dobra, zbieramy sobie więcej tego węgla potrzebuję i potrzebuję jeszcze sobie kamola. Kamola, żeby porobić lepsze materiały. Idę do stołu, daję 3 bruku, daję 2 patyki, mam lepszy kilof, tego wyrzucam. Lepszy mieczyk by się jeszcze przydał, ale żeby to mieć, to patyki potrzebuję. Bęk i uwaga, bęk, mamy lepszy wszystko, elegancko. Dobra, tu patyki, co bym mógł jeszcze lepsze zrobić? No mógłbym w sumie jeszcze lepszą łopatę, tak więc nie będę żałował. Wiaderka wody są bardzo ważne, muszę dzisiaj ich mieć jak najwięcej. Jeszcze siekierę, widzowie, bo jak jakieś drewienko się później przyda czy coś, to ja jak najbardziej sobie siekiera może być w moim ekwipunku. Dobra, ja teraz wydoję konia w Minecrafcie. On zrobi taki, ja go wydoję, on zrobi ich. No dobra, patrzcie. Uwaga, dawaj mleko, ej, gościu. O jest, horse milk, co jest grane? Dostałem mleko od konia, który robi ihaha, ihaha. Okej, dobra, uwaga, pijemy to, wyrzucamy tu i patrzcie, znaczy na początku wyrzućmy i teraz podchodzę i wypijam mleko od konika. Dostałem zwiększony skok 2, szybkość 2. Jo, patrzcie na to, jak mogę skakać i biegać, elegancko. Ej, dobra, ale ten ekran mi się rozszerzył, chmury jakieś większe, ale z owcy to jeszcze nie piłem. Owca, muszę wypić mleczko z ciebie. Uwaga, sheep milk, uwaga, pijemy mleczko z owcy. I uwaga, widzowie, dostałem, a, efekt sheepu jakiegoś, sheep, nie, nie, to nie chodzi o te sheepy, takie łączenia związków, widzowie, nie, nie. <laughs> Okej, dobra, to wydaje mi się, że na dany moment mogłem pozwolić sobie na wypicie Wszystkiego mleka, po prostu mleka ze wszystkich stworków, które były gdzieś tutaj w pobliżu. Przejdziemy się może jeszcze do lasku i gdzieś tutaj będzie może jakiś piesio, może jakieś inne takie owady, takie moby, z których będę mógł sobie po prostu wypić mleczko dobre. Halo, zwierzaki są ryby? Ryby? Nie, nie, nie widzę rybów żadnych, widzowie. Dobra, idziemy dalej. Jak jeżeli tutaj nie znajdę żadnych więcej, a właśnie, będę mógł wypić ze stworów nawet. Ej, co jest? Halo? O, zacięło dziwnie, ale już wszystko się odmuliło, widzowie, z powrotem. Dobra, nie widzę żadnych tutaj zwierząt. Nie, są jeszcze rybki czerwone. O, muszę wypić mleczko z rybki koniecznie. Jak to wygląda? Z rybki to pewnie byłyby te, ale... Dobra, dawaj mleko. Ej, dawaj to mleko. Uwaga, dostałem? Jest! Horse? Nie, fish milk. Mamy to, widzowie, patrzcie. Ej, niebieskie, takie diamentowe bardziej. O, ale dziwne. Dobra, patrzcie sobie, jak to wygląda. Nie no, elegancko, bajer, takie diamentowe, diamenty tu będę mógł wylewać. <laughs> Nie, okej, pijemy to i uwaga, co się stanie? Dostałem przewodnia potęga. Ej, po raz kolejny ten sam efekt. Znalazłem jeszcze kurczaka, patrzcie na to, właściwie kurczaki. No siema kurczaki, co się tak patrzycie? Przykro mi, ale muszę, ej, nie idzie wydoić, dlaczego? Kurczaka chcę wydoić, dawaj. O jest, udało się. Co jest grane? Czekaj, czy ja mam kurczaka, czy jajko? <laughs> Co? Mamy kurczaka w wiaderku. Co? Gotowane jajka chyba, znaczy nie gotowane, smażone jajka. Dobra, pijemy sobie to. Uwaga, co dostałem? Powolne opadanie. Jo, to teraz będę powolno padał. Jaka grawitacja! Czuję się normalnie, jakbym był w kosmosie gdzieś, albo nie wiem, patrzcie, jak ja powolno padam, jakie skoki, zupełnie coś innego. Dobra, widzowie, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ziemię. Teraz idziemy do kopalni. Musimy znaleźć żelazo, diamenty, bo będę chciał iść do Netheru, a później będę chciał przejść Minecrafta, wypić mleko ze wszystkiego. Jesteśmy z powrotem, znajduję się w kopalni i od razu, znaczy w kopalni, w kanionie tak naprawdę, zobaczcie. I mam dużo żelaza. Ej, to powolne opadanie ma chyba wpływ, jeżeli chodzi o bicie, kopanie, wydobywanie materiałów, bo zobaczcie, widzowie, wcześniej wydawało mi się, że po wypiciu czegoś tam kopałem zdecydowanie szybciej. Teraz robię to. O nie, dobra, spadłem do wody, trzeba się jakoś podbustować. W ogóle zrobiłem sobie tarczę też, widzowie, ogarnąłem. Dobra, rudę żelaza, no nie, no tym się przecież nie będę kopał. Tak samo pochodnie sobie ogarnąłem. Dobra, raz i dwa, jestem. Dobra, wykopujemy więcej żelazo. Nie, nie żelazo, tylko wungiel, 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 żeby móc czym przepalać. I potrzebuję jeszcze sobie zrobić piecyk. Dobra, czyli oczywiście musimy zebrać jak najwięcej bruku. Bruk jest bardzo ważny, bardzo ważny. Kamol, kamol, dawaj, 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 bo robię piecyk i przepalam żelazo, robię lepsze materiały. No i co, widzowie, będziemy musieli sobie znaleźć jeszcze diamenty. Fajnie by było właśnie znaleźć diaksy, fajnie by było wypić mleko z creepera, z endermana, ze wszystkiego. Pamiętajcie, że waszym jest zadaniem to, aby policzyć, ile dzisiaj, ile wypiję mlek, ile wydoję stworów, ile wydoję mobów po prostu. Ej, ej, o nie, ale odwaliłem. Ja nie zabrałem drewna, widzowie. Dobra, widzimy się jeszcze za moment. Muszę drewno, żeby mieć crafting tablet, bo bez tego to ani rusz.
Drewienko ogarnięte, patrzcie, mamy całego staka, bęk, kładziemy sobie tutaj crafting stół i teraz tak, muszę zrobić sobie w tym craftingu piecyk jeden, piecyk drugi, oj, źle postawione, dobra, piecyk drugi i stawiamy cyk, cyk i teraz tak, wystarczy tu sobie rozłożyć raz, dwa, trzy, okej, teraz tu kolejne raz, dwa, trzy, dobra, tu damy cztery i żelazo trzy sztuki i żelazo kolejne trzy sztuki, ej, tam się robi ciemno? Nie, myślałem, dobra, okej, potrzebuję jeszcze zabrać sobie więcej żelaza, więcej, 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 więcej. Podbudujmy się może tym drewienkiem, którego mam naprawdę sporo. Dobra, dawaj tutaj, penie, żelazo jest bardzo potrzebne, już nie mogę się doczekać, no, no, no. Nie mogę się doczekać momentu, w którym wykopię tego, Endermana. Co ja mówię? Jakie wykopię? Momentu, w którym wypiję mleko z Endermana albo ze smoka. Przecież to będzie coś genialnego. Ale to jest fajne te powolno padanie. Naprawdę, widzowie, coś wspaniałego. Dobra, żelazo, żelazo. Zaraz całą zbroję sobie zrobię z żelaza. Na początku chcę kilof, bo wiadomo, on będzie na pewno przydatny i to bardzo przydatny. Dobra, zbieramy sobie hops. Dostałem, mamy 7 sztuk, zeskakuję na dół. Nic mi nie zrobi ten taki upadek, bo mam powolne opadanie, elegancko. Dobra, robimy sobie kilofa, potrzebujemy, ej no kilofa bez patyków, aureox, co ty chcesz tu zrobić? Jeszcze więcej tych patyków, dobra, zrobimy sobie od razu 12 sztuk, kraftujemy sobie i jest żelazny kilof, tak więc z tego można sobie, no, wsiu, wyrzucić, nie potrzebuję go. Kolejne żelazo gdzieś tutaj miałem, halo, do przepalania, o jest, 4 sztuki i tu kolejne dajemy, dobra, elegancko. Ty, mam jeszcze jakieś wiaderko, zostało mi do wypicia, fish milk, dobra, sobie gulnę, a co tam, przewodnia potęga i to mi się podoba. O, skończyło mi się powolno padanie, no to mamy problem. Dobra, na razie niech tam to się przepala, ja idę sobie dalej na przygodę, muszę wypić kogoś dobrego, muszę wypić Endermana, muszę wypić smoka, ale smoka to na pewno wypiję, tylko że w późniejszym czasie po prostu. Dobra, raz, dwa, trzy, zrobione do góry. O, wypłynąłem. Idziemy, ej, czy ja potrzebuję iść piętro niżej, a ja teraz idę piętro wyżej chyba. Aureox, co ty robisz? Ej, tu nie ma żadnego wyjścia, nic. Dobra, jesteśmy aktualnie na piętrze 37, tak więc, dobra widzowie, ja sobie tu ogarnę troszkę więcej EQ i tak dalej i widzimy się po prostu niżej na piętrze, gdzie będę mógł poszukać diamenty. Jesteśmy już z powrotem, tym razem piętro niżej, niżej, niżej i widzowie, ogarnąłem sobie też zaklęte złote jabłuszka. Po prostu jestem jakimś magikiem i sprawiłem, że pojawiły się w moim ekwipunku, bo jestem takim nubem w Minecrafcie. Dobra, widzowie, patrzcie, pochodnia, okej, idziemy dalej, tu gdzieś słyszałem stwory jakieś, będę mógł wypić Enderman Crypcio, zobaczmy, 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 czy oni gdzieś tu są. Halo, to ja, aureox, przyszedłem tylko was wydoi, no to... O, jest, jest Enderman, patrzcie, pojawił się. Dobra, teraz trzeba być bezpiecznym. Chodź, Endermanie, chodź, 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 ja tylko cię wydoję, że tak powiem. O, dostałem, dostałem mleko! Teraz go siek, siek, iś, iś, iś. Chodź tu jeszcze, patrzcie, Enderman Milk, mamy mleko z Endermana. Ła, Endermanie, no i co teraz?
Iż, dostał! Pięknie! Padł Enderman. Idę teraz to wypić, widzowie, sobie jak najszybciej. Udało mi się. Mamy mleko z Endermana. Pijemy to za 3. Czekajcie, bo mam teraz przewodnią potęgę, absorb. A, to jest wszystko od złotego jabłka. Teraz pijemy mleko od Endermana. Endermanet. Banet, Endermanet, banet. Dostałem bana w Minecraft. Nie no, żartuję sobie. Widzowie, czekajcie, co ja będę jakiś silny? Mogę się teleportować? Czy co to zmienia? Halo? Czy ktoś tu jeszcze jest? Porozświetlajmy sobie wszystko, zobaczmy. Diamenty! Jo, ale fajnie! Mleko z... O, idą, biegną do mnie! Krypcio i ten drugi gagatę. Ła, co mi tu strzelasz jeden? Dobra, mamy mleko czy nie mamy? Ej, dostałem? Halo, mleko z tego chcę. Oj, ła, Enderman kolejny! Co tu się dzieje? Widzowie, mamy tarapaty, jesteśmy w tarapatach. Co to się dzieje? Dlaczego ten zombiak się tak teleportuje? Ej, co to za odgłosy? Strzela do mnie ktoś jeszcze. Ja nie rozumiem, co tu się od... No, ten, dobra, czekajcie, idziemy dalej, tego szkieletora, muszę sobie wypić ze szkieletora. O, dostałem chyba, nie, creepera nie wybuchaj! O, wybuch, jeden pokonał drugiego. A mam mleko z tego, z szkieletora? Mam, to wygląda jak takie zwykłe mleko. No dobra, napijmy się tego mleczka. I dostałem co, uwaga? Bonet. Co jest grane? Ej, nie, no nie. Myślałem, że będzie coś lepszego. Chciałem mleko z krypcia, znaczy mleko, co ja mówię? Chciałem po prostu wydoić krypcia. Dobra, czekajcie, idziemy sobie tutaj. Znowu diamenty! Jak ja natrafiłem! I to ile tego wszystkiego? Dobra, zbieramy sobie jak najwięcej diamentów. No i to mi się podoba. Widzowie, wypiłem sobie mleczko z tego, z Endermana, wypiłem sobie mleczko ze szkieletora, tylko nie udało mi się z zombiaka i z creepera, ale dobra, jeszcze będzie szansa, może spróbujemy sobie to zrobić. Oż ty jeden, ale mi zeskoczył! No i coś tu, co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz, gościu? I mam dzięki temu twój łuk. Dobra, musimy, ej, no znowu do mnie, oż ty kurczaki, no. Padaj, gościu, ile was tu tego będzie więcej jeszcze, no. Deseczki, okej. To no, dobra, stawiamy, żeby zatamować wodę. Patrzcie, ile diamentów, wszystko sobie wykopiemy. A czajcie, jakbym miał jeszcze, mógł wydoić sobie po prostu nietoperza? To wydaje mi się, że to jest wszystko możliwe, tylko po prostu trzeba go jakoś będzie złapać, nie? Dobra, jeszcze więcej żelaza, nazbierajmy sobie. I co, widzowie, zaraz będę mógł sobie ogarnąć portal do Netheru. Znajdę sobie jakieś źródełko wody, więc będziemy widzieli się za moment, jak już będę po prostu miał portal do tego, do Netheru, wejdziemy tam, wszystko ogarniemy, do smoka. Może przed tym jeszcze poszukam jakieś fajne diamenty, nie diamenty, tylko te, no jak to się nazywa, zwierzaki, żebym mógł wypić mleko i wam to wszystko pokazać. Dobra, ja to mniej więcej wszystko sobie pozbierałem i widzimy się za moment tam u góry. Widzowie, ja nie wiem, jakim cudem ja nagle dostałem całą nederytową zbrójkę, nederytowy mieczyk, złote jabłko, tarczę i tak dalej, wszystko najlepsze. Nie wiem, jak to się pojawiło w moim ekwipunku, naprawdę nie wiem, ale wiecie co? Postanowiłem, że jednak teraz nie pójdziemy do Netheru, zrobimy to nieco inaczej. Wybudowałem sobie tutaj coś takiego i chcę wam pokazać po prostu jak najwięcej Wiaderek ze zwierząt, jak najwięcej po prostu tego mleka z różnych zwierząt. Klikam to za 3, 2, 1 i patrzcie na to, co tutaj mamy. Wszystkie mleka możliwe, jakie prawdopodobnie są chyba. Dobra, oczywiście nie ma tu smoka, bo do smoka pójdziemy sobie tak o, normalnie pokonamy go, albo nie, może nie będziemy musieli go pokonać, po prostu chodzi o to, żeby wypić jego mleko. Zabieram wszystkie mleka, jakie tylko tutaj są. Patrzcie, całą skrzyneczkę i będziemy sprawdzali, co dane mleko będzie dawało, jaki efekt. Ej, dobra, już jestem zapełniony. Na początku mamy Ravager Milk, nie wiem, nie ogarniam Englisha tak dobrze, ale dostałem, a to jest tego takiego, wiecie, z wioski villagerów, taki to robi, no on taki jest zły, no rozumiecie. Dobra, mniejsza. Kolejny to jest w Hunton, to jest taki chyba ten co lata, nie jestem pewny. O, Nightmare, coś chyba z nocą, widzowie, ale co dokładnie to nie wiem. Dobra, Donkey, co to było Donkey? Ja nie jestem dobry z Englisha, o, ale mogę skakać, zobaczcie, dostałem zwiększony skok i szybkość. Elegancko, to może jakiś lis polarny. Dobra, horse to nie, Shulker, no dobra, możemy sobie wypić Shulkera jeszcze, zobaczmy. A, Shulker, taki zobaczcie efekt sobie po prostu od niego dostaliśmy. Okej, Snow Golden, o, to jest ten, ło, patrzcie, co jest, jaki kozak, wypiłem sobie ten, mleczko z, no, golema z zimowego i stawiam śnieg za sobą. <laughs> Elegancko, podoba mi się to. A, to było na chwilę tylko. Ale lipa, chyba że to działa tylko bardziej tu. Ta, działa tu bardziej. Patrzcie, jakie kozackie, dobra. Squid Milk, dobra, wypijam sobie kolejny jeszcze, uwaga, dostałem. A, potęga Inki, to nie wiem, co to jest dobre. Bat Milk, wypijmy sobie kolejne, zobaczmy, ziup, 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 ziup i dostałem noktowizję i powolne padanie. A to już piłem. Mleczko z kota, dobra, wypijmy sobie. Ty, Fisher, noktowizja, szybkość. No i to mi się podoba, sorry. Bierzemy kolejne mleczka, dobra, tu elegancko na pasek i pijemy sobie Bat Milk, a chyba to już było, czy nie było? Nie wiem, nie jestem pewny, dobra. Pinglin, to jest z pingwina, to jest mleko z pingwina tego z Netheru, widzowie. Staram się jak najszybciej to pić. Lama, a to jest Peter, coś takiego, dobra. Wither Skeleton, to jest ten czarny szkielet i, a, to nic nie daje. Zoglin, dobra, zobaczmy. Zoglin daje ognioodporność i głód. No takie se. Ocelot, zobaczmy co da. Ocelot dał Fisher, no to widzę szybkość, a to już chyba było. Wolf to jest chyba piesek, jeżeli się nie mylę. Jo, to mamy Carnis Force, siła, okej, dobra. Blaze, no to z Blaze'a to bym potrzebował, żeby iść do Netheru. Siła i coś jakie ten turtle, co to jest turtle, widzowie? A, to jest żółw chyba. Jo, powolno padanie i tak dalej. No jak na żółwia przystało, tak na żółwia dało. Polar Bear, to jest niedźwiedź taki polarny. Siłę, wole, jestem silny. Ej, chce ktoś na... O, no dobra, nie będę tam szedł nikogo pokonywać. Enderman to piłem, Fish też piłem, Chicken piłem. Vindicator? Co to jest za Vindicatorę jedno? Co jest? Dostałem, patrzcie, żelazną siekierę i tarczę. Co to jest? Jakiś ten drwal czy co? Striker to jakieś, nie wiem co to. Dobra, to odkładamy to wszystko, to czekajcie, do góry dajmy. Okej, kolejne. Donkey, a to piłem, nie chcę. Dolphin. Ej, czy to jest delfin, czy co to jest? Mój angielski taki średni, widzowie. Okej, ta, delfin. Dobra, tu kolejne. Cat to piłem, Fox chyba nie piłem, to jest taki lis, o, to będzie Fox, to jest ten lis polarny. Szybkość, słabość, patrzcie na to!
Jo, ale kozak, dobra. Squid to piłem, mul, o, mul to może mnie zmuli, czy co jest grane? Zwiększony skok i patrzcie. A, to jest chyba to samo, tylko że lepsze nawet, nie wiem, dobra. Villager, to chyba piliśmy, ale nie jestem pewny, ta Villager Daddy, coś takiego. Tu mamy B, okej, wypijmy sobie B jeszcze, dostałem, a, abusing, to takie średnie. Panda i na samym końcu pando, pando, a, bambobet, a, jestem taki bambus ze mnie. Okej, wypiłem wszystko w sumie, co mogłem. Teraz idziemy do smoka wypić mleczko ze smoczka, widzowie. Co jest? Dostaję coś, patrzcie na to. Dostałem te kule szlamu, skąd to się wzięło? Co? Słuchajcie to! Jaki dźwięk dziwny. Jakie dobre to jest! LOL. Dobra, spoko, idziemy do smoka. Jesteśmy już przed wejściem do smoka. Skakuję za 3, 2, 1, teraz. O, uwaga, teleportacja. Ło, ej, halo. Halo, dzień dobry, gdzie ja jestem? O, tu, u smoka, udało nam się, widzowie. Smok Endu, zobaczcie sobie. Ja nie wiem, skąd wziął się u mnie ten netheritowy mieczyk. Naprawdę, ja tego nie rozumiem, to jakaś magia chyba. Ten Minecraft zrozumiał, że ja jestem takim nobem i po prostu mi go dał. Ej, co jest? Zacięło mi! O dobra, już się odlagowało. Mam dwa wiadra. No, trzeba być ostrożnym, żeby po prostu udało się wydobyć to mleko. Dobra, smoczek sobie lata, dobre, elegancko. Ja będę chciał wypić z niego mleko. Smoku! Ej, widzowie, w ogóle patrzcie, ten efekt przez zjedzenie, przez wypicie mleka od tego pandy dał mi takie coś, że dostaję co chwilę kulę szlamu i dostaję jakieś takie dźwięki co chwilę. Słyszę po prostu szlam. Znaczy, co ja mówię? Słyszę szlam. Słyszę dźwięk, o ty jeden, ty, będziesz tu pluł na mnie. Nie, nie, tak się nie bawimy. Słyszę dźwięk pandy na okrągło. Dobra, widzowie, ja muszę poczekać, aż on po prostu zleci na dół. Chyba że... A nie, dobra, nie będę i tak robił. Poczekamy, on zaraz powinien gdzieś pojawić się tutaj na dole i wtedy wydoję z niego mleko. No, jak to się... No, wydoję, a później wypiję. <laughs> Okej, zaraz się widzimy. Widzowie, smok zlatuje na dół, bierzemy mleko, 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 dawaj mleko, smoku! Czekaj, tarcza i ten... Ło, co jest? Nie! No to fajnie. Aha. Nie wytrzymam po prostu, widzowie. Tyle czekałem, żeby on zleciał, jak on w końcu zleciał, no to on po prostu spadł na dół i mnie wybił w powietrze. Okej, widzimy się za moment, wypiję zaraz na waszych oczach po prostu eko, może co ja mówię, mleko od smoka i zobaczymy, jakie da mi efekty. Tak więc, widzowie, jesteśmy z powrotem i ja teraz wypiję to mleko od smoczka, jak ty zostawisz łapeczkę w górę, bo wiem, że jeszcze nie zostawiłeś albo nie zostawiłaś, więc kliknij łapkę za 3, 2, 1 teraz, bo mleko gul, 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 gul. I zobaczcie, Endermanet. A, tyle czasu czekania na mleko od smoka, a to dało tylko taki efekt po prostu. Dobra, widzowie, to będzie na tyle. Napiszcie, czy takie filmy wam się podobają. Zobaczcie poprzedni odcinek, wbijajcie na mojego Instagrama. Wszystko znajdziecie w opisie, tak samo na mój plusowy kanał, tam też pojawiają się odcinki. Trzymajcie się, na razie!